Hejka, tu Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, zwariowaliśmy, naprawdę zwariowaliśmy. Podczas Złotego Tygodnia w sklepie pojawiły się oferty. Pierwszą z nich kupiliśmy, drugą z nich kupiliśmy, więc teraz przyszedł czas na trzecią i najlepszą ofertę Złotego Tygodnia. Moi drodzy, w moim sklepie znajduje się dzisiaj oferta za sto pięćdziesiąt złotych, w której do otworzenia mamy aż piętnaście megaboxów. Sami tego chcieliście, więc oto jestem i dzisiaj sobie te wszystkie megaboxy na moim koncie otworzymy, ale to nie jedyna niespodzianka w dzisiejszym odcinku, ponieważ mam dla Was naprawdę świetną wiadomość. Jak doskonale wiecie, ja na swoim koncie mam już odblokowanych praktycznie, no tak, wszystkich zadymiarzy, no i niedługo już będę miała odblokowane wszystkie gadżety i star powery, więc no, a ja nie mogę żyć bez otwierania megaboxów, więc stwierdziłam, że założę nowe konto. Nowe konto będzie nazywało się Joystick the Dog i Joystick będzie nagrywał ze mną odcinki. Joystick będzie na tym koncie otwierał megaboxy, otwierał oferty, będzie ze mną grał. Także jeżeli uważacie, że to jest super pomysł i chcecie, żeby pojawił się pierwszy odcinek z Joystickiem, w którym otwieram kolejną ofertę Złotego Tygodnia, także musicie się spieszyć, zostawić teraz łapeczkę w górę, dziesięć tysięcy łapek i otwieram drugą ofertę z kolejnymi piętnastoma megaboxami na nowym koncie Joysticka. Myślę, że to jest naprawdę przekozacki pomysł. No i już nie mogę się doczekać, aż otworzę tą ofertę, ponieważ jestem przeciekawa, ile nowych zadymiarzy uda mu się odblokować. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście równie ciekawi jak ja, to pod tym filmem zostawcie łapeczkę w górę. Teraz jeszcze szybciutko ogłaszamy wyniki konkursu z poprzedniego odcinka. Tutaj wyświetla Wam się szczęśliwy zwycięzca. Serdeczne gratulacje, odezwij się do mnie na maila, którego znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. No i jeżeli Wy również chcecie wziąć udział w konkursie na Megaboxa, to jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę. Już chyba trzeci raz to mówię, ale zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po czterysta tysięcy subskrypcji. No i w komentarzu napiszcie, biorę udział w konkursie. A teraz ja już nie przedłużam, ponieważ wiem, że już nie możecie doczekać, aż otworzę te piętnaście megaboxów, także lecimy. Okej, moi drodzy, jesteśmy już w sklepie. Ja bardzo dawno nie otwierałam takiej ilości megaboxów, także jestem mega podekscytowana, wy na pewno też. Trzymajcie kciuki, żeby wyleciało coś super. Jak widzicie, w sklepie mam jeszcze gwiezdną moc do kiełka, o której już mówiłam. Brawl Stars chyba mnie troszeczkę podsłuchuje, bo e, o czym ja nie powiem, to nagle pojawi się to w sklepie, także ja jestem mega zadowolona, ponieważ mam dwadzieścia dwa tysiące y, monet, które na coś muszę wydać, także kupujemy sobie Star Power do kiełka. I to jest nasza pierwsza zdobycz dzisiaj i gwiezdna moc nazywa się Przerost. Bomby siewne, które nie trafią w przeciwnika, eksplodują w większym promieniu. Także teraz na pewno będzie się lepiej grało kiełkiem, y, ponieważ nawet jak nie wycelujemy, to i tak trafimy w przeciwnika. Także super! Koniecznie dajcie znać, czy macie już tego Star Powera odblokowanego, a teraz idziemy kupić ofertę. I jak widzicie, w ofercie mamy pięćset czterdzieści gemów, osiem tysięcy dwieście monet, które mi akurat nie są zbytnio potrzebne, ale to nic, może kiedyś się przydadzą. I piętnaście megaboxów. I pamiętajcie, tak jak wspominałam na samym początku, jeżeli zostawicie dziesięć tysięcy, minimum dziesięć tysięcy łapek w górę, To zakładamy konto joystickowi i na joysticka koncie również otworzymy sobie tą ofertę, czyli na start dostanie taki super pakiet. Ja już naprawdę się nie mogę doczekać, także zostawiajcie łapeczki. Lecimy z openingiem. Uwaga! Okej, kupiliśmy ofertę i mamy pięćset czterdzieści klejnotów. Nie no, to jest jakieś szaleństwo, naprawdę. osiem tysięcy dwieście monet, kiedy ja to wydam? E, I uwaga, pierwszy megabox. Pierwszy megabox, pięćset, już mamy jedną, już mamy przedmiot. Pierwszy megabox i już mamy jeden przedmiot, to jest niesamowite, uwaga. I mamy gadżet do Bo, super totem, Bo ustawia totem, ej, czekałam na ten gadżet. Bo ustawia super ym, totem doładowujący super atak dla niego i dla wszystkich sojuszników w polu działania. Przekozak, przekozak, bardzo się cieszę. Pierwszy gadżet, pierwszy megabox i pierwszy gadżet odblokowany. Sztosik. Co my tu jeszcze mamy? czternaście klejnotów, wow, ej nie, ja to muszę zapisywać. Co z tych megaboxów wylatuje, ja muszę to zapisywać. Okej, lecimy z kolejnym megaboxem i uwaga, trzysta siedemdziesiąt jeden monet oraz sześć klejnotów. I kolejny pięćset pięćdziesiąt pięć monet i dziewięć klejnotów. Troszeczkę sobie dzisiaj tych klejnotów nazbieramy. I uwaga, mamy kolejny przedmiot, moi drodzy, czterysta siedem monet i uwaga, kolejny gadżet, tym razem gadżet do Rozy, światło wzrostu. Ro-, y, Rosa użyźnia grunt wokół siebie, błyskawicznie wyrosłe krzaki tworzą świetną osłonę, ale będzie testowania, wow. Otworzyliśmy chyba czwartego megaboxa i mamy już drugi gadżet, także naprawdę idzie nam dobrze. Oprócz tego, moi drodzy, bonus podwajacz żetonów i sześć klejnotów. Lecimy z kolejnym megaboxem i co my tu mamy? Tylko czterysta trzydzieści jeden monet, także mega słaby. Yy, dalej pięćset osiem monet i pięć klejnotów. Okej, dalej. pięćset osiemdziesiąt dziewięć monet, bonus podwajacz żetonów i osiem klejnotów. Uwaga, let's go z kolejnym. czterysta sześćdziesiąt jeden monet i jedenaście klejnotów. Okej, lecimy dalej. I mamy tylko pięćset trzydzieści jeden monet. Kolejny. Jest kolejny przedmiot! Juhu! Ale dobry dropik. czterysta dwanaście monet i Star Power do Bea już drugi! Tak? Chyba drugi. Zaraz to sprawdzimy, ale nieważne. Odblokowaliśmy Star Power do Bea. Bea potrafi, y, miodowy płaszcz. Bea potrafi uniknąć pewnej porażki, unosząc jeden, y, punkt życia i otrzymuje chwilową osłonę jeden raz w ciągu meczu. Koniecznie musimy to sprawdzić, ponieważ totalnie nie wiem, o co chodzi, ale na pewno to przetestujemy. I, e, bonus podwajacz żetonów. Nice. Okej, kolejny megabox. pięćset sześć monet oraz trzy klejnoty. I lecimy z kolejnym megaboxem. I co my tu mamy? trzysta dziewięćdziesiąt sześć monet oraz sześć klejnotów. Okej, co my tu mamy dalej? pięćset dwanaście monet i bonus podwajacz żetonów. I dalej pięćset dwadzieścia dziewięć monet i jedenaście klejnotów. I jeszcze jeden, czterysta osiemdziesiąt dziewięć monet. Okej, kochani, podsumowując, udało nam się odblokować dwa gadżety, jeden Star Power i uzbieraliśmy sobie z tych megaboxów aż siedemdziesiąt dziewięć gemów. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. osiemset pięćdziesiąt siedem gemów na moim koncie. Ciekawe, kiedy ja to wydam.
I trzydzieści sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden monet. To jest niesamowita liczba. Jestem zadowolona, ponieważ ta oferta była naprawdę opłacalna. Nie pamiętam, kiedy ostatnio taka oferta była w sklepie, także naprawdę warto było ją kupić. No i co? Mamy teraz do przetestowania dwa Star Powery i dwa gadżety, także lecimy! Ok, zacznijmy od początku. Najpierw odblokowaliśmy sobie gadżet Dobo, więc najpierw przetestujmy ten gadżet. Polega on na tym, że stawiamy totem, dzięki któremu możemy naładować sobie szybciutko ulta, więc myślę, że fajnie by było ten totemik sobie postawić gdzieś tutaj blisko, żeby móc do niego wrócić w razie czego. Ale też żeby ten El Primo nam go nie po-, popsuł, bo już widzę, że się czai na mnie. Mm, dobra, postarajmy się otworzyć jeszcze tą jedną skrzynkę. I tutaj sobie postawmy totem i będzie gitarka. Dobra. No i sobie na spokojnie ładujemy ulcika. W ogóle spójrzcie, jak ten totem przepięknie wygląda. Cały się błyszczy. Ja uwielbiam, jak coś się błyszczy. Także sztos. Jeszcze nie naładowaliśmy ulta, ale możemy sobie... Mm, dobra, idzie do nas Jackie i będzie chciała nam popsuć to. Będzie chciała nam to popsuć. I bardzo, i bardzo dobrze, że weszłaś w moje miny. W jedną minę, w sumie dwie miny jeszcze zostały. Także okej, mamy już całego ulta naładowanego, więc idziemy, a idziemy sobie zaminować na przykład tutaj. I idziemy znowu sobie naładować ulcika. Szybciutko, trzech zadymiarzy zostało, moi drodzy. Trzech zadymiarzy zostało, także my sobie szybciutko tutaj ładujemy ulta. Mamy jeszcze dwa w ogóle nasze totemy do postawienia, w razie czego. Trochę tutaj za blisko jest burzy, bo już tutaj się widzę. Mm, o, niszczy, już się zniszczył, dobra. Ale możemy sobie zawsze tutaj drugiego na przykład postawić i też jest super. No i oczywiście zaminujmy sobie gdzieś tam, żeby ktoś tam wlazł przez przypadek. Fajnie by było. Wielkie starcie, moi drodzy. Dobra, jest El Primo, jest El Primo. I bum, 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 bum. Jest i wejdzie w miny! Tak jest, moi drodzy, ale żeśmy rozegrali tą gierkę taktycznie, co? No, powiem wam szczerze, że mega przydatny item. I mm, dobra rada dla was to, jeżeli odblokujecie ten gadżecik, no to musicie na spokojnie, na spokojnie sobie postawcie ten totemik tak nie blisko burzy, żeby ten też wam za chwilę nie zniknął, no, w, takiej, w takim bezpiecznym miejscu, żebyście mogli sobie ewentualnie do niego wrócić, jeszcze raz sobie tego ulta naładować. No, myślę, że poszło nam super. Okej, kolejnym gadżecikiem jest gadżet do Rosy. Nikt nie poszedł na środek? Nie, no dobra, ktoś poszedł. I patrzcie teraz na to. Haha, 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 haha. Dostałam piłką, ale włączyłam sobie osłonę. Dobra, wykorzystałam jeden swój gadżet. Uciekam, uciekam, bo zaraz zostanę. Muszę się troszeczkę uleczyć. Kradnę jeszcze te dwa cuby. Dobra, i biorę bota na siebie. Ała!
Dobra, muszę się uleczyć. Idzie po mnie... Ro- yy... Idzie po mnie Shelly. Boże, ja zawsze po prostu zapominam, jak się Shelly nazywa. Dobra, ukradłam siódmego cuba. No i czekajcie, no. I czekajcie, no. I tak. No i co jest? A to są krzaczki po prostu. No ale co, nikt w te krzaczki nie może wejść? Nie rozumiem, na czym polegają te krzaki. Chyba nikt nie, nie może wejść. Chyba o to chodzi. No Je- Boże, Jessie, Shelly, no chodź tutaj, no. Chodź, dostaniesz czosnek. Ona sobie próbuje nabić na mnie ulta, wiecie. To jest cwaniara, to jest cwa... O, mamy tutaj Broka. Brok nie trafił ani razu we mnie. Aj, nabiła sobie na mnie tego ulta. Ale jestem lamus. Dobra, no to ja zgarniam tego cuba. Idę tu w krzaczki, bo w sumie czuję się bezpiecznie na Rodzie na ósmych. Na ósmym... O Jezus. Na Rodzie na ósmym poziomie czuję się mega bezpiecznie, także ja sobie mogę w tych krzaczkach posiedzieć. Bum i masz! I co? Szelka? Chciałaś mnie zabić? No to ja cię zabiłam. Szybciutko, łatwiutko. Dobra, wychodzimy z tych krzaków. Zabijamy tego bota. Ile będziemy mieli cubów? Krzaki, krzaki. Kurczę. Leczonko, leczonko, leczonko. Wykorzystałam już trzeci swój gadżet. Trzeci gadżet wykorzystałam w tym momencie. Dobra, biorę tego Broka. Masz, chamie! O nie! No, myślałam, że ta Max mi ucieknie, ale jednak nie uciekła. Także, no, Rosa z tym gadżecikiem, no taki, taki gadżet, taki se, bym powiedziała. <laughs> Jakoś mnie nie zachwycił, ale fajnie mieć kolejny gadżet na swoim koncie, także dajcie znać, czy Wam się ten gadżet podoba, czy nie. Mi, szczerze mówiąc, tak średnio. Ym, no ale co, gierka poszła nam super, także w jakimś sensie nam na pewno pomógł. Okej, to teraz sprawdzimy, o co chodzi z gadżetem do Bea. E, tutaj z tego, co wywnioskowałam, chodzi o to, że jeżeli em, jakby przeciwnik już praktycznie nas pokonuje, to wtedy Bea przytrzymuje jeden punkt życia e, i po prostu nie umieramy, tylko otrzymujemy taką chwilową osłonę, no i po prostu mm, nie padamy. E, no zobaczymy za chwilę, jak to będzie. Jeżeli już będziemy w takiej krytycznej sytuacji, to wtedy dopiero ten Star Power sobie przetestujemy, a na pewno za chwilę będziemy w takiej krytycznej sytuacji, bo ta mapa w ogóle mi się nie kojarzy z Bea. Dobra, mamy tutaj Poco. Poco zawsze spoko. Poco się tak łatwo nie da. Poco dobry zadymiarz. Okej, Poco sobie poszedł w krzaki. I bardzo źle zrobił, ponieważ... O ty wredoto! Dobra, i taki jednego cuba ukradłam. Sprawdzajmy krzaczki, bo tu nigdy nie wiadomo, co tutaj się wydarzy.
Ała! Ała! To byłby ten moment. To byłby ten moment, gdybym nie uciekła. Sprawdzenia naszego nowego Star Powera. Ale szczerze mówiąc, wolę go przetestować dopiero jak będziemy walczyć o pierwsze miejsce, a nie o czwarte, o piąte. No nie, ale dostałam strzała od Piper. Leczonko, leczonko, leczonko. Ta Piper jest na czwartym. Dobra, mamy pięć cubów, także sztos. Boję się trochę, bo wiem, że Frank ma ulta i on będzie chciał go zaraz wykorzystać w jakiejś krytycznej sytuacji. O, właśnie teraz na przykład! Przytrzymaliśmy jeden H P! Widzieliście to? Ej, no nie, ten Star... Gdyby nie ten Star Power, to byśmy już przegrali tą gierkę. A tak to jeszcze walczymy. Idzie po mnie Szelka, boję się. Boję się. Boję się, boję się. Od razu ult i star... Y, ult i gadżet musimy używać. Ult i gadżet od razu. Uhuhu. Gdzie ona jest? Tutaj jest. Kurczę, no nie udało się drugie miejsce, ale no nie mieliśmy szans, no jednak Szelka na blisko nie poradzi sobie. Znaczy, Bi na blisko z Szelką się sobie niestety nie poradzi, ale powiem wam szczerze, że dzięki temu Star Powerowi udało nam się zdobyć dwa miejsca wyżej niż powinniśmy, także no bardzo przydatny Star Power, polecam każdemu, koniecznie dajcie znać oczywiście, czy macie go już odblokowanego i czy wam równie mocno się podoba jak mi. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Star Power do kiełka przetestujemy sobie na przykład na live'ie, także na live'a serdecznie zapraszam, będę testować go razem z Wami. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy uważacie, że opłaciło mi się kupić tą ofertę. Może Wy kupiliście tą ofertę i wyleciało Wam coś super, także koniecznie się pochwalcie. No i pamiętajcie o tym, co powiedziałam na samym początku. Jeżeli zostawicie dziesięć tysięcy łapek w górę, to zakładamy konto joystickowi i u niego teraz będziemy odblokowywać nowe postacie, otwierać megaboxy, otwierać oferty. Ja już się nie mogę doczekać, także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się! Cześć!